Witajcie kochani bardzo serdecznie w kolejnej recenzji książkowej na ziemniaczanym polu komisarza Seva i trzecim naszym finalnym, można powiedzieć, spotkaniu ze słynną niebieską mordką, czyli admirałem Thrawnem. Trzecie, ponieważ w ramach mojego kanału zajmowałem się zarówno, powiedzmy, oryginalną trylogią Thrawna z lat 90., później zajmowaliśmy się no, pierwszą nowokanoniczną trylogią admirała Thrawna, natomiast dzisiaj kończymy przygodę z trzecią, a mianowicie Thrawn Ascendancy, czyli tak jak to jest tłumaczone na polski, czyli Dynastia Thrawna, ponieważ mieliśmy Chaos Rising, czyli chaos w wersji polskiej, mieliśmy Greater Good, czyli wyższe dobro, większe dobro, a dzisiaj dostajemy Thrawn Ascendancy Lesser Evil, czyli mniejsze zło. Zakładam, że tak to zostanie przetłumaczone, kiedy ten tytuł trafi na polskie półki. Książka, która z jednej strony jest oczywiście zakończeniem tej trylogii, ale z drugiej strony jest chyba największą cegłą, jaką czytałem w ramach Gwiezdnych Wojen. 560 stron w wydaniu dużym, twardo okładkowym, naprawdę, naprawdę gigantyczna ilość tekstu. I zanim jeszcze oczywiście przejdę do standardowej formuły moich recenzji, czyli opis fabularny, wersja bezspoilerowa, wersja ze spoilerami i powiedzmy moje podsumowanie wrażeń, czyli taka wersja skrótowa dla tych, którzy chcą dowiedzieć się krótko i treściwie, jak zapowiada się powiedzmy sama książka. Oczywiście spis treści macie tutaj na YouTubie, więc skaczcie sobie jak chcecie, ale muszę Was ostrzec na samym początku, ponieważ tytuł ten naprawdę mocno dla mnie zadziałał, więc dzisiejsza recenzja będę się starał być jak najbardziej obiektywny, ale nie wydaje mi się, żeby za bardzo mi się to udało. Oczywiście zwrócę uwagę na pewnego rodzaju problemy, minusy, cechy tej książki, które mogą w pewien sposób podobać się lub nie podobać się innym czytelnikom, ale nad razu zaznaczam, że będzie to dosyć emocjonalna, czy też powiedzmy subiektywna recenzja tego tytułu. No ale na tym polega powiedzmy prowadzenie kanału na YouTubie, tak więc nie przedłużając, przejdźmy do trzeciego, finalnego spotkania z mniejszym złem. I jeżeli chodzi o fabułę, tak naprawdę ten tytuł, który jest zwieńczeniem trylogii, jednocześnie jest zwieńczeniem fabularnym tego, co dostaliśmy w poprzednich książkach. Od razu teraz mogę zaznaczyć i pewnie będę to jeszcze raz zaznaczał nieraz, warto pamiętać, co działo się w dwóch poprzednich tytułach, ponieważ w pierwszej książce, czyli Chaos Rising, mieliśmy do czynienia z zewnętrznym zagrożeniem, inwazją obcych, którzy próbowali zaatakować, nazwijmy to, będę używał dzisiaj tego określenia, państwo Chissów. W drugiej części mieliśmy, powiedzmy, agentów, którzy działali od wewnątrz, próbując skłócić rodziny wchodzące w skład bardzo skomplikowanej hierarchii politycznej, rządzącej całym krajem Chissów. Natomiast tutaj w finalnej, powiedzmy, książce oba te wątki zostają połączone i Thrawn po raz kolejny wyrusza na wyprawę, która ma na celu przeciwstawić się temu zagrożeniu. Z jednej strony próbując przechytrzyć, rozgryźć, zrozumieć i pokonać swoich przeciwników, którzy są spoza społeczności Chissów, jak i również w tle tego wszystkiego toczy się ta walka, powiedzmy, polityczna, gdzie Thrawn absolutnie się w tym nie odnajduje, ale ma swoich sojuszników, którzy próbują go w jakiś sposób chronić, ale też ma swoich wrogów, którzy są przeciwko niemu. I to wszystko prowadzi nas do kulminacyjnego momentu, który jest rozstrzygnięciem tego wszystkiego, który naprawdę osiąga, powiedziałbym, epickie rozmiary, a w międzyczasie oczywiście poza Thrawnem mamy również mnóstwo wątków związanych z polityką wewnętrzną Chissów, z przemianą poszczególnych bohaterów drugoplanowych, ale najważniejsze, jeżeli chodzi o kwestie fabularne, jest to, że mamy tak naprawdę zwieńczenie tego wszystkiego, co dostaliśmy w dwóch poprzednich częściach. I tą główną część dzisiejszego naszego spotkania, czyli wersję bezspoilerową, chciałem zacząć od pewnej retrospekcji, ponieważ może niektórzy z Was pamiętają jeszcze takie zamierzchłe czasy początków mojego kanału, kiedy zajmowałem się pierwszą trylogią Thrawna i już wtedy absolutnie nie byłem żadnym fanem tych książek. Uważałem, że Thrawn jest tam absolutnie przesadzony, że są tam różnego rodzaju dziwne wątki i nie będzie żadnym zaskoczeniem ani w żaden sposób przesadzeniem, jeżeli powiedzieć, że po przeczytaniu tych trzech książek nie byłem specjalnym fanem Thrawna. Zawsze uważałem go w pewien sposób za przesadzoną postać, chociaż nie mogę odmówić absolutnie znaczenia i istotności dla, powiedzmy, kanonu starego, czy też powiedzmy dla społeczności fanów Gwiezdnych Wojen, czy całej marki, jaką odegrała trylogia Thrawna, ta pierwsza od Timothy'ego Zahna. Tutaj absolutnie nie ma się co kłócić, jakby może nam się nie podobać książka, ale sam fakt tego, jakie znaczenie miała ta trylogia, jest absolutnie nie do podważenia. Potem dostaliśmy kolejną trylogię, która pojawiła się w ramach nowego kanonu, która moim zdaniem otwierała się bardzo dobrze pierwszą książką, która po prostu nazywała się Thrawn i którą uznaję za jedną z lepszych w nowym kanonie. Potem niestety, kiedy już mieliśmy Thrawn Sojusze, jeżeli dobrze pamiętam, i Zdrada, te dwie książki już trochę niestety podupadały, powiedzmy, formą. Nie były jakieś, powiedziałbym, tragiczne. Sojusze były zdecydowanie gorsze, a ze Zdrady, szczerze mówiąc, zbyt wiele nie pamiętam, więc no może niezbyt to pozytywnie, niezbyt to może pozytywnie świadczy o tym wszystkim. I kiedy została ogłoszona trzecia część naszej trylogii, czy nie trzecia część, tylko trzecia trylogia, byłem sceptyczny, no bo nie będę kłamał, nabijałem się troszeczkę z Timothy'ego Zahna, że jedyne co umie pisać to Thrawna, niebieską mordkę i po prostu już robi odcinanie kuponów. Absolutnie nie mogłem być w większym błędzie, co już zaznaczałem przy pierwszej i drugiej książce, które były niesamowite, ponieważ Zahn w końcu w pewien sposób odpuścił sobie, nazwijmy to, Gwiezdne Wojny, skupił się na tym, co lubi najbardziej, czyli na tych Chissach. Wsadził ich, powiedzmy, w ten chaos, czyli inną część galaktyki, gdzie nie ma kontaktu z cywilizacją, powiedzmy znaną ze świata Gwiezdnych Wojen, dookoła nawrzucał różnego rodzaju obcych i stworzył nam tak naprawdę trochę grę o tron w wersji gwiezdnowojenną. I nie będę tutaj mówił za bardzo o szczegółach, bo mówiłem o tych w dwóch poprzednich recenzjach, więc możecie sobie powiedzmy przejść do tego i tam posłuchać. Natomiast to wszystko prowadziło nas do trzeciej książki, która jest absolutnie dla mnie rewelacyjnym zwieńczeniem tego wszystkiego, co dostaliśmy w dwóch poprzednich częściach. Zarówno jeżeli chodzi o aspekt fabularny, tak jak wspominałem, wróg zewnętrzny, wewnętrzny, teraz to wszystko łączy się w jeden wielki, może nie ostateczny, ale potężny atak w stronę Thrawna i jego społeczności. Tutaj, no po prostu byłem zachwycony. Sam fakt tego, że zacząłem czytać tą książkę 4 maja, a skończyłem ją czytać 20. Zajęło mi to nieco ponad 2 tygodnie, żeby przebić się przez 560 stron w języku angielskim, jest samym faktem tego, jak bardzo ten tytuł wciąga, bo tutaj dostajemy epickie zwieńczenie tego wszystkiego, co było budowane w dwóch poprzednich częściach i naprawdę smakuje to wybitnie. I to też jednocześnie sprawia, że trochę ciężko jest mi mówić o tym tytule, bo nie dostajemy tutaj, powiedziałbym, nic nowego. Wszystkie cechy charakterystyczne, wszystkie cechy fabularne, jakie do tej pory dostaliśmy w poprzednich dwóch książkach, są tutaj pisane w dokładnie ten sam sposób. Mamy główną oczywiście oś fabularną, która opowiada nam historię, która zaczyna się krótko po zakończeniu wydarzeń z drugiej książki, ale jest to jednocześnie przeplatane retrospekcjami, które pokazują nam bliską przyjaźń Thrawna z jednym z członków rodziny Mif i Mithrów, czyli jego powiedzmy rodzinny plemię, jego głównej rodziny, do której został on adoptowany, i pokazuje tam jego relacje, niezwykle ważne zadanie, które się pojawia, które również oczywiście wiąże się z głównym wątkiem. Jeżeli chodzi o aspekt powiedzmy polityczny, nie mamy tutaj nic nowego. Znów mamy ten bardzo skomplikowany system zależności rodzinnych, wpływów, które istnieje w Ascendancy, czy też w państwie Chissów, gdzie powiedzmy rodziny, mimo że teoretycznie powinny razem działać przeciwko zagrożeniu zewnętrznemu, tutaj coraz bardziej się podżerają. Mamy powiedzmy, każda rodzina może mieć swoją flotę, swoje własne biznesy, jednocześnie mamy flotę bezpieczeństwa samego powiedzmy państwa, jak i również tą flotę, która wybywa na zewnątrz, żeby przemierzać chaos i odkrywać nowe tereny, czy też powiedzmy zwalczać zagrożenie z zewnątrz. I ta flota, która ma być teoretycznie niezależna, musi cały czas gdzieś tam powiedzmy walczyć z tą polityką. Więc tutaj te wszystkie rzeczy nie są nowe. Znaczy się w dwóch poprzednich tytułach mieliśmy dokładnie to samo i jest to kontynuowane tutaj w ten sposób. Jednakże to wszystko jest absolutnie dla mnie Pięknie, nie tyle spuentowane, co podsumowane. Najlepszym przykładem tego są po prostu relacje poszczególnych bohaterów z Thrawnem. O samym Thrawnie będę za chwilę mówił nieco więcej, ale niesamowitą frajdę dawało mi fakt tego, kiedy obserwujemy poszczególnych członków otoczenia Thrawna, czy też jego przeciwników, którzy zmieniają się. Kiedy patrzymy na to, z jakiej pozycji oni zaczynali w pierwszej książce i jak kończą, powiedzmy, w trzeciej. No, pierwszy jego oficer, pozostali admirałowie, kapitanowie, którzy lubią go, nienawidzą, nabierają do niego szacunku lub zaczynają go nienawidzić jeszcze bardziej. Mamy to naprawdę rewelacyjnie pokazane i to cieszy niezmiernie, bo to jest z jednej strony sensowny rozwój, który da się zrozumieć, dlaczego dani bohaterowie idą w tą stronę albo nie w inną, ale z drugiej strony też po prostu cieszy fakt tego, że my widzimy autentycznie, jak ci bohaterowie się zmieniają. Oczywiście również tutaj to dotyczy też zagrożenia, co nie jest w żaden sposób spoilerem, ze strony Grysków, którzy gdzieś tam bardzo zawolowanie, gdzieś tam w tle nam się pojawiali w dwóch poprzednich częściach. Tutaj pokazują, no, swoje prawdziwe oblicze to jest dosyć złe słowo, ale więcej nie mogę powiedzieć bez spoilerów. I rzeczywiście sprawia to najzwyczajniej w świecie przyjemność, kiedy widzimy te plany układające się, wchodzące w działanie. I oczywiście w samej książce jest dosyć często troszeczkę to przyspieszone, bo mimo tego, że mamy 560 stron, to i tak niektóre rzeczy muszą być troszeczkę dopowiedziane, czy też powiedzmy przepuszczone, że po prostu coś się wydarzyło, ale i tak daje to niesamowitą radochę. Naprawdę, naprawdę taką czystą satysfakcję, ponieważ Timothy Zahn w tej książce osiągnął piękne podsumowanie swojego własnego świata. Widać po prostu, że chłopak chciał napisać tego rodzaju książkę i wychodzi to i procentuje to niesamowity sposób, ponieważ dostajemy wielką politykę, dostajemy bohaterów, którzy się rozwijają, dostajemy rewelacyjne bitwy kosmiczne, które mimo że czasami są naciągane, nie oszukujmy się, to i tak sprawiają gigantyczną radochę z czytania. Nie mogę, powiedzmy, wyrzucić ze swojej głowy porównań do Gry o Tron, bo momentami to wszystko pachnie jak lepsza wersja Gry o Tron, tylko w odległym kosmosie, bo naprawdę daje to niesamowitą radochę i kiedy z każdą stroną coraz bardziej zbliżamy się do tego wielkiego finału, ja już nie mogłem, powiedzmy, wytrzymać i doczekać się tego, aż to będzie, jak to się wszystko rozstrzygnie, kto wygra, kto przegra, kto zginie, kto przeżyje i tak dalej, bo daje to radochę. To jest niesamowicie to, jak ta książka w pewien sposób wypłaca nam w pewien sposób dywidendę z dwóch poprzednich. Te wszystkie wątki, które pojawiały się w poprzednich książkach, tutaj w pewien sposób są podsumowane w sensowny sposób i widać, że od początku do końca Timothy Zahn miał jasny pomysł, co chce w tym wszystkim pokazać. I oczywiście, żeby nie było, nie jest tutaj tak, że książka jest idealna pod każdym względem. Po pierwsze, jak możecie się domyśleć, jeżeli którakolwiek z dwóch poprzednich wam się nie podobała, albo ten styl ogólny pisania wam się nie podobał, no to tutaj nic się nie zmienia, więc również prawdopodobnie nie będzie wam się podobało. Niektóre wątki, na przykład związane z siostrą Thrawna, są można powiedzieć zbędne albo nie wiadomo za bardzo po co zostały dodane. Również sama finałowa bitwa, troszeczkę do niej już pod koniec pędzimy, bym powiedział, a niektóre aspekty no, trzeba przymknąć oko, ale jest to w pewien sposób rekompensowane tym, jak to dobrze jest napisane i jak to jest powiedzmy prowadzone, bo skoro ja, osoba, która nie raz, nie dwa nabijała się z przesadzonych umiejętności Thrawna, naprawdę, naprawdę mogła na to przymknąć oko i po prostu dobrze się bawić. Może nie jest to do końca wada, ale niezwykle istotna rzecz. Powiedziałbym, jeżeli jeszcze nie czytaliście dwóch poprzednich książek i chcecie je jak najbardziej nadrobić, to poczekajcie do wersji polskiej, kiedy wyjdzie trzecia część, czyli Mniejsze Zło, i wtedy przeczytajcie całą trylogię, ponieważ bardzo dużo wątków, postaci, bohaterów, lokacji z dwóch poprzednich książek pojawiają się w tej i są istotnie ważni, bym powiedział, więc czasami musiałem sobie bardzo mocno próbować przypomnieć, co działo się w poprzednich książkach, więc żeby ewentualnie się sobie tego nie gubić się w tym, to poczekajcie może aż wyjdzie cała trylogia i wtedy ją przeczytajcie, bo jeżeli wam się spodoba, to dostaniecie naprawdę potężną dawkę solidnej zabawy. I chciałem teraz przejść powiedzmy do postaci Thrawna, bo tak jak mówiłem wcześniej o bohaterach poszczególnych, którzy no żebyśmy się zrozumieli, oni nie przychodzą jakichś powiedzmy rewelacyjnych, odkrywczych, super niesamowitych przemian, które pierwszy raz widzimy gdziekolwiek w książce, czy w popkulturze, czy w Gwiezdnych Wojnach. Nie. Chodzi bardziej o to, jak solidnie to jest poprowadzone, jak solidnie jest to zrobione i sam fakt tego, że ja z niektórymi bohaterami nawiązałem jakąś więź, po prostu ciężko było mi nie podziwiać, czy też powiedzmy nie gardzić niektórymi bohaterami, czy nawet ich szanować, mimo że ich nie lubiłem. Sam fakt tego sprawia, że zaangażowałem się w bohaterów drugo-, trzecioplanowych, jest niezmiernie ważny. Tam po prostu jest niesamowicie dobrze napisane relacje między tymi wszystkimi bohaterami. Natomiast co jest największym sukcesem, powiedziałbym z mojej perspektywy, jeżeli chodzi o tą książkę i o robotę Timothy'ego Zahna, jest fakt tego, że po tym tytule lubię Thrawna. I muszę wyjaśnić jedną rzecz, ponieważ wrzucenie go w odpowiednie towarzystwo, czyli tych wszystkich ludzi dookoła, po raz kolejny w sensowny sposób pokazuje mi to, jak rewelacyjną tą postacią mógłby on być teoretycznie, bo nie zawsze jest, ponieważ on zawsze, cały czas i w tym tytule już ostatecznie przypomina mi dosyć mocno, nazwijmy to, Sheldona. To jest koleś, który jest absolutnie wybitną jednostką, jeżeli chodzi o Chissów. Jest w pewien sposób kimś, no niemalże powiedzmy ułomnym w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Mianowicie, nie wiem czy pamiętacie, był film The Cube, gdzie tam powiedzmy banda ludzi budzi się nagle zamknięta w takiej powiedzmy więzieniu i musi się z tego wydostać i spośród nich była jeden facet, który Absolutnie był niekontaktowy, wyglądał na upośledzonego umysłowego, ale był chodzącym kalkulatorem. Kiedy mówiło mu się jakieś tam obliczenie matematyczne, on od razu przychodził z tą odpowiedzią. I w pewien sposób Thrawn mi przypomina trochę tego rodzaju postać, bo on, jego geniusz analityczny, strategiczny, taktyczny, gdzie z najmniejszych elementów informacji on potrafi wyciągnąć to wszystko, jest bardzo dobrze skonfrontowany z tym jego absolutnym analfabetyzmem politycznym. Trochę żałuję, że Zahn nie poszedł jeszcze w to bardziej, gdzie z jednej strony mamy Thrawna, który zajmuje się tą całą strategią, wojskowością, analityką i tak dalej, a z drugiej strony jego towarzysze próbują go chronić ze wszystkich stron od tych zawieruch politycznych, żeby powiedzmy dać mu przestrzeń do działania. I to jest świetne, to jest naprawdę rewelacyjne, bo nawet to, kiedy nasi bohaterowie, kiedy admirał Bakif, jeden z też rewelacyjnych bohaterów całej trylogii, mówi otwarcie, że Thrawn jest jednostką wybitną, to jest najgenialniejszy przedstawiciel Chissów, jaki kiedykolwiek i prawdopodobnie kiedykolwiek w przyszłości zostanie, który się urodzi. I ta jego relacja z tymi innymi osobami, z tym jego takie sheldonowatość, jeżeli chodzi o relacje między bohaterami, jest świetnie poprowadzona. No tutaj po prostu jest to świetne, kiedy Thrawn nie jest tą najwybitniejszą osobą, powiedzmy, w towarzystwie, tak jak powiedzmy mogło się zdarzać, kiedy on służył Imperium, gdzie po prostu wszyscy dookoła byli debilami, tylko nie on. Tutaj jest to dobrze zrekompensowane, bo on tylko na jednym etapie jest geniuszem, ale na innych jest absolutnie naiwny jak dziecko. I to jest świetnie poprowadzone. Cieszy mnie to niezmiernie i też procentuje w tej książce, gdzie niektórzy bohaterowie po prostu w końcu przez całą trylogię nauczyli się go nie tyle szanować, co zaufać mu. Po prostu zrozumieli tą jego ułomność, tą jego powiedzmy wyjątkowość i idą z tym do przodu. I to jest absolutnie rewelacyjne. I sprawia, że w tej wersji lubię Thrawna. Najzwyczajniej w świecie. Mogę go nie lubić, powiedzmy, może nie tyle nie lubić, ale nie przepadać za nim w Rebelsach czy w innych aspektach. A musiałbym przypomnieć sobie tą drugą trylogię, powiedzmy, czy też pierwszą nowokanoniczną. Ale Thrawn tutaj, no to, co dzieje się ostatecznie w nim, w tej książce, no mimo wszystko zadziałało na mnie. Można było się domyśleć, jak to będzie wyglądało, ale i tak finalnie te jego relacje z bohaterami, bo naprawdę, gdyby nie oni, to ta książka by leżała. Ale jest to coś niesamowitego i cieszy mnie niezmiennie, że Timothy Zahn w ten sposób nam to wszystko domknął. No dobrze, moi drodzy, tak więc teraz przejdźmy do części spoilerowej, która nie będzie jakoś specjalnie długa, dłuższa i którą najchętniej bym przeprowadził na żywo z osobami, które przeczytały już ten tytuł i żeby podzieliły się swoimi opiniami, ale oczywiście jest kilka rzeczy, o których trzeba wspomnieć. Cały proces, cały powiedzmy proces, czy to powiedzmy miejsce związane ze Skywalkerami I odkrywanie tego właściwie, jak wygląda to wszystko, relacji między Skywalkerami a przedstawicielką obcych, która używa powiedzmy również mocy. To wszystko jest naprawdę intrygujące i cieszy mnie mimo wszystko, że jest to jeden z tych wątków, który nadal zostaje otwarty, który może gdzieś tam w przyszłości Timothy Zahn będzie rozwijał Sherry na powiedzmy w roli głównej. Sama finałowa bitwa, tak jak wspominałem, troszeczkę została już tak na koniec miał człowiek wrażenie, że została dociśnięta za wszelką cenę, żeby już powiedzmy przyspieszyć to i zakończyć, ale i tak wychodzi to naprawdę przyjemnie. Fakt tego, że część floty powiedzmy tej powiedzmy zewnętrznej cisowskiej dołącza do Thrawna, cały jego plan, który też momentami, nie oszukujmy się, jest troszeczkę przesadzony, czy też powiedzmy jego przewidywanie każdego najmniejszego ruchu przeciwnika jest przesadzone, ale daje nam niesamowicie satysfakcjonującą naparzankę. Cały motyw, kiedy znowu możemy porządnie popatrzeć, jak wygląda taktyka walki w kosmosie Chissów z ich wyjątkowym uzbrojeniem, bo wybaczcie, ale torpedy wyposażone w kwas żrący, czy też powiedzmy ogłuszające ładunki, to jest coś, co plasuje się u mnie w top uzbrojenia gwiezdnowojennego od tej książki, czy ogólnie od tej trylogii i daje to niesamowitą radochę. No i sam fakt tego, że Thrawn zgłasza się na ochotnika, żeby powiedzmy udać się na wygnanie, to znaczy przez wygnanie oczywiście w cudzysłowie, żeby uratować honor powiedzmy, czy też życie członków tych, którzy mu pomagali, a jednocześnie odnaleźć zagrożenie związane z gryzkami. I w tym momencie z miłą chęcią przypomniałbym sobie tą trylogię, powiedzmy, nową, pierwszą, nowokanoniczną, żeby sobie nadrobić w pewien sposób zaległości. I zastanawiam się, jak to zostanie poprowadzone. Bo biorąc pod uwagę, że rzeczywiście Thrawn przybywa do Imperium, żeby zdobyć ewentualnego sojusznika, żeby dogadać się, żeby dowiedzieć się jak najwięcej na temat gryzków i potem, kiedy on w Rebelsach znika, bardzo mnie to niepokoi. Będę całkowicie szczery, ponieważ biorąc pod uwagę, co może ewentualnie Dave Filoni zrobić, możemy bardzo gwałtownie odejść od tego najlepszego Thrawna, czyli właśnie w tej trylogii, bo tak jak mówiłem wcześniej, on się idealnie uzupełnia z tymi innymi Chissami i fajnie jest po prostu widzieć, kiedy on nie jest idealny, kiedy on nie jest po prostu chodzącą alfą i omegą, która wszystko wie i która jedyne, czego się nie spodziewała, to kosmicznych wielorybów. Więc tutaj bardzo trzymam kciuki mocne za to, żeby ta postać nie została spieprzona w serialach aktorskich. Bardzo, bardzo zdecydowanie. Timothy Zahn chyba na razie sobie odpuścił pisanie dalsze, ale jeżeli miałby pisać więcej, no to Chissów, Chissów i jeszcze raz Chissów, bo czekam z niecierpliwością na ewentualnie kolejne aspekty z tym związane. No dobrze, moi drodzy, tak więc czas na podsumowanie, a I mogę powiedzieć w ten sposób. Mamy maj, końcówkę maja, nieco zbliżamy się do połowy tego roku, a ja już teraz mam solidnego kandydata na najlepszą książkę, jaka wyszła gwiezdnowojenna w 2022 roku. I nie dlatego, że jest ona wybitna, nie dlatego, że jest ona powiedzmy jakaś unikatowa, różniąca się i tak dalej. Jest ona po prostu dowodem na to, że kiedy ktoś ma jakiś dobry pomysł, który rozpisze sobie na dany okres czasu czy ilości książek, czyli w tym przypadku trylogię, możemy dostać coś niesamowicie satysfakcjonującego, ponieważ to wszystko, co zostało zasiane w pierwszym i w drugim tomie, daje niesamowicie obfite plony właśnie w tym zakończeniu trylogii. Dostajemy walkę z zagrożeniem zewnętrznym i wewnętrznym jednocześnie. Dostajemy świetne opisy bitew kosmicznych, które są jednymi z najlepszych w Gwiezdnych Wojnach, jeżeli chodzi o nowy kanon. Dostajemy bohaterów, którzy rozwijają się, którzy są w sensownych miejscach i gdzie po prostu sprawia mi radość patrzenie na to, jak oni się rozwinęli względem tego, co dostaliśmy. No i najważniejsze z mojej perspektywy, dostajemy Thrawna, którego ja naprawdę mogę polubić, co dla mnie jest szokiem i niedowierzaniem, biorąc pod uwagę moją przeszłość z tym bohaterem. Tak więc podsumowując, jeżeli podobały Wam się dwie poprzednie książki, zdecydowanie wydaje mi się, że trzecia również Wam się podoba. Jeżeli chcecie poczytać coś, co jest Gwiezdnymi Wojnami, ale nietypowymi powiedzmy i czymś, co jest bardziej, powiedziałbym, grą o tron w odległej galaktyce, przeczytajcie najlepiej całą trylogię naraz, ponieważ w trzeciej książce te wątki z dwóch poprzednich są niezwykle ważne. I tak jak ostrzegałem na samym początku, subiektywnie dla mnie dostajemy epickie, cudowne, rewelacyjne zakończenie tego wszystkiego i absolutnie nie przeszkadza mi 560 stron, bo więcej chciałbym tak dobrze napisanych, przemyślanych i po prostu stworzonych od serca historii w świecie Gwiezdnych Wojen. Timothy Zahn, czapka z głowy ode mnie, naprawdę, naprawdę kawał rewelacyjnej roboty. Olesiejuk wydawa jak najszybciej tą książkę i mam nadzieję, że jak największa ilość polskich fanów zapozna się z tym tytułem, z całą trylogią i będzie jak najwięcej osób jarało się tym tak jak ja. Tak więc dziękuję Wam bardzo serdecznie, moi drodzy, za dzisiejsze spotkanie. Standardowo przypominam, że jeżeli podoba Wam się to, co robię na kanale, możecie wesprzeć moją działalność, stawiając mi wirtualną kawę. Link znajdziecie w opisie. A na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Do usłyszenia wkrótce w następnych materiałach i jak zawsze niech moc będzie z Wami. Na razie, cześć!